Po kiblu też nie jestem.
To jak? Dlaczego obsrana?
A może być geremek. A jak ci to nie widzi dziury, tylko byle gdzie siada i sra.
To jest... Tu coś w tym jest, no ja porozmawiam z nim.
No.
Powiem, że to umył. Nie umyje.
Człowieku. Zapomnij o tym. Wiesz?
A major by umył?
Major by umył.
Umyłby?
Umyłby.
Lubi z takimi rzeczami się zadawać?
Co?
Lubi takie rzeczy robić?
Major?
No.
Ja nie wiem. Zapytaj się jego.
No to skąd wie, żeby umył?
Jak zabrudziłby, to on mył.
A on powiedział, on by powiedział, że to ty.
A ja bym powiedział, że on.
No to nikt by nie umył.
Ja był, to ja umył, bo ja mył nieraz sedes. Tak.
A, nieraz zasrany był.
I myłem.
No, to trzeba do dziury walić, a nie.
To daj w dziurę, będę walić twoją.
<laughs>